Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale W stronę światła. Kompendium Andromedan, Obrona Świętej Ziemi. Autor Alex Collier. Transkrypcja z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Mimo że wiele elementów zawartych w tym wykładzie z grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku jest w zasadzie nieweryfikowalnych, synchronizacja z materiałem przedstawionym przez Drunvalo Melchizedeka, szczególnie w jego prezentacjach wideo na temat Bractwa Światła i Ciemności oraz jego wykładem na konferencji Konklawe Michała w Banff w Kanadzie, sprawia, że materiał ten jest tak interesujący, że domaga się prezentacji. Wraz z innym istniejącym materiałem wydaje się mieć wpływ na najbliższą przyszłość planety i wszystkich jej mieszkańców. Legenda A C Alex Collier. Q. Osoba zadająca pytania. Wstęp. Cześć, nazywam się Alex Collier. W ciągu ostatnich trzydziestu jeden lat otrzymałem tak wiele informacji, że chciałbym poprosić Cię o spisanie pytań, w przeciwnym razie mogą nie zostać poruszone. Są pewne pozytywne aspekty tych informacji, ale są też takie, które nie są zbyt pozytywne. Nie ma absolutnie niczego, czego nie moglibyśmy rozwiązać, jeśli będziemy trzymać się razem. Mam na myśli to, że nie zwracamy się przeciwko sobie, jest zdecydowanie czymś, do czego próbują nas zmusić, aby nas podzielić. Problemy na świecie, które mamy na poziomie rządowym, są tylko symptomem o wiele większego problemu. Zamierzam przedstawić perspektywę Andromedan dotyczącą tego, co się dzieje, kim jesteśmy i trochę materiałów na temat naszej przeszłości. Mają komentarze na temat całej naszej historii. Jestem kontaktowcem od trzydziestu jeden lat. Pierwszy kontakt miał miejsce na górnym półwyspie Michigan w miejscu zwanym Woodstock. W wieku czternastu lat położyłem się spać pewnej sierpniowej nocy. Obudziłem się i zobaczyłem, że stoję na platformie. Nade mną stali dwaj mężczyźni, jeden niski i jeden bardzo wysoki. Obaj byli bardzo przystojni. Na poziomie duchowym miałem absolutne rozeznanie, kim byli. Wysoki, Morenae, miał jasnoniebieską skórę. Visso, niższy, był znacznie starszy, a jego skóra była biaława, straciła większość niebieskiego pigmentu. Andromedanie są bardzo, bardzo starą rasą. Najwyraźniej cała rasa ludzka pochodzi z Lyry. Jest wiele informacji na ten temat. Rasa ludzka pierwotnie nie istniała na Lyrze, przybyła z innej galaktyki, ale najpierw zaczęła ewoluować w naszej galaktyce w układzie Lyra. Według Andromedan w ośmiu galaktykach najbliższych naszej jest ponad sto trzydzieści pięć miliardów ludzi.
Teraz są też inne rasy. Niektóre z tych ras miały wiele konfliktów z rasą ludzką i ten konflikt trwa. Ale są rzeczy, które dzieją się i mam nadzieję, że złagodzą ten problem. Sprowadza się to do filozofii bardziej niż czegokolwiek innego. Andromedanie są rasą telepatyczną. Morenae przez ostatnie dziesięć lat nauczył się używać swoich strun głosowych. Powodem, dla którego newsletter tutaj nazywa się Listy z Andromedy, jest to, że pierwsze słowa, które Morenae powiedział do mnie, gdy kiedyś wszedłem na pokład, brzmiały jak inny list. Próbował przekazać ideę spotkania i próbował znaleźć to słowo. Andromedanie bardzo przejmują się tym, co się dzieje, a wiele z tego ma związek z tym, kim jesteśmy jako dusze, jacy jesteśmy genetycznie, a także z przyszłością, w której prawdopodobnie będziemy istnieć w innych formach fizycznych. Mówimy o przyszłości pomiędzy teraźniejszością a trzysta pięćdziesięcioma siedmioma latami od teraz. Nasz wszechświat jest hologramem. Dla nas niektórzy mogą powiedzieć, to nie ma znaczenia, mnie tu nie będzie. Ale jeśli chodzi o inne rasy pozaziemskie, to one tu będą. Wiele z nich żyje średnio od tysiąca do tysiąca pięciuset lat. Andromedanie żyją średnio dwa tysiące lat. Lata, które zamierzam wam podać jako miarę czasu, są liniowe, to jedyny sposób, w jaki mogę je wam podać. Oni nie patrzą na czas tak jak my. Pamiętajcie o tym. Mówią, że nasz wszechświat, który składa się ze wszystkiego, co wiemy i czego nie wiemy, jest hologramem liczącym dwadzieścia jeden bilionów lat. Tak mówią. Mówią, że cała materia, która jest w naszym wszechświecie, pochodzi z czarnych dziur. Pod każdą galaktyką mówią, że jest czarna dziura, z której wszystko się wzięło. Opisali to tak, że istniał wszechświat, który ewoluował, kiedy mają na myśli ewoluować, mają na myśli, że częstotliwość tego wszechświata nadal ewoluuje, a gdy wszechświat ewoluował, te energie, które nie chciały ewoluować lub powstrzymywały się, ponieważ były pełne strachu, zaczęły przybierać na wadze, tak jakby. Te energie, które obejmują świadomość, utworzyły dworki, które stały się cięższe. W miarę jak wszechświat wzrasta w częstotliwości, kolor i dźwięk, kieszenie oporu pękają i eksplodują. Ten scenariusz jest najwyraźniej tym, co zaczyna się dziać teraz w naszym wszechświecie, dwadzieścia jeden bilionów lat po jego powstaniu. Wszystko w naszym wszechświecie, w tym my, pochodzi z czarnej dziury. Andromedanie mówią, że nie ma dla nas wieku. Naprawdę jesteśmy nieskończeni. Możesz to rozumieć, jak chcesz.
Według Vissausa i Morenae, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku określona częstotliwość koloru i dźwięku zaczęła emanować ze wszystkich czarnych dziur w znanym wszechświecie. Z punktu widzenia ich nauki, która sięga daleko wstecz, jest to pierwszy raz, kiedy coś takiego się wydarzyło. To, co robi ta energia i częstotliwość, to tworzenie holograficznego wrażenia na wszystkich poziomach wymiarowych, z których, jak mówią, jest jedenaście gęstości kreacyjnych. To nowe wrażenie holograficzne stało się dwunastą gęstością. Mówią, że to nowe wrażenie holograficzne ma jedną częstotliwość, że nie niesie w sobie dualności. To, co ta częstotliwość robi, to to, że podciąga wszystkie poziomy wymiarowe poniżej niej. Mówią, że trzecia gęstość, jaką znamy tutaj, przestanie istnieć, imploduje w sobie, ponieważ wszystko jest wciągane. Ci z jedenastej gęstości idą do dwunastej. Mamy iść do czwartej, a następnie do piątej gęstości. Z perspektywy Andromedan, czwarta gęstość jest świadomością. To tam, gdzie cała rasa jest ze sobą telepatyczna, są świadomi siebie nawzajem, czują się nawzajem, są jednym umysłem, oddzielnymi jednostkami, ale nadal jednym. Piąta gęstość to tam, gdzie bylibyśmy uważani z trzeciej gęstości za światło. Mówią, że to właśnie się nam przydarzy na podstawie ich nauki. Czy wiem, czy to prawda? Będę wiedział, kiedy ty będziesz wiedział, ale jeszcze się nie mylili. Teraz są indywidualne świadomości, które pojawiły się w tej dwunastej gęstości holograficznej świadomości. Najwyraźniej nie przypominają niczego, co kiedykolwiek wcześniej widziano. Andromedanie nie wiedzą, kim są, czym są i nie wiedzą nawet, jak je opisać. Ale najwyraźniej te istoty dwunastego wymiaru mają zdolność spoglądania w dół przez wszystkie wymiary i widzenia wszystkiego, co się tam dzieje. To wszystko, co o tym wiem. Dlaczego tak się dzieje? Gdy to wszystko się dzieje, pewne esencje zaczynają przybierać na wadze, ponieważ przesunięcie częstotliwości podnosi wszystko do góry. Te energie, które są regresywne, zaczynają wariować. Według Andromedan, każdy z nas na planecie Ziemia i dwudziestu jeden innych systemach gwiezdnych w naszej galaktyce najwyraźniej składa się z grupy istot, indywidualnej świadomości, która najwyraźniej ewoluowała jakieś biliony lat temu do jedenastej gęstości. Został pomyślany eksperyment, w którym istoty miałyby zejść w dół do koncepcji czasu i eksperymentować z naszymi myślami, tworząc fizyczną materię. Mówią, że najwyraźniej duża grupa z nas zstąpiła do trzeciej gęstości i znalazła tam już określoną rasę z bardzo specyficznym kodowaniem genetycznym obejmującym dwadzieścia dwie różne rasy pozaziemskie.
Całe życie na Ziemi zostało tu przywiezione przez handlarzy, Ziemia leży wzdłuż galaktycznego szlaku handlowego, odkrywców, górników, przejażdżki dla przyjemności wszystkich różnych ludzi. Początkowo Ziemia znajdowała się na innej orbicie, bliżej Marsa. Draconianie i Paa Tal lub Tal. Alfa-drakonianie, rasa gadów składająca się z mistrzów genetyki, ingerują w życie, które z ich punktu widzenia jest naturalnym zasobem. Draconianie postrzegają formy życia, które stworzyli lub zmienili jako zasób naturalny. Najwyraźniej alfa-drakonianie stworzyli rasę naczelnych, która najpierw została przywieziona na Marsa, a następnie na Ziemię. Rasa naczelnych została następnie zmodyfikowana przez wiele innych ras, dwadzieścia jeden innych ras, w wyniku czego rasa naczelnych została zmodyfikowana dwadzieścia dwa razy. Ta rasa naczelnych ostatecznie stała się Homo sapiens, tym, kim jesteśmy na poziomie fizycznym. Tak, mieliśmy dwanaście nici D N A. dziesięć nici zostało wyjętych przez grupę z Oriona, aby nas kontrolować i powstrzymywać. Dlaczego chcieliby nas powstrzymywać? Powodem, dla którego grupa z Oriona chciała nas powstrzymywać, było to, że odkryli, kim jesteśmy na poziomie duszy. Ponownie, według Andromedan, my, ludzie, jesteśmy częścią grupy energii, którą znają jako Paa Tal. Powodem, dla którego Andromedanie używają słowa Paa Tal, które jest nawiasem mówiąc słowem drakońskim, jest to, że drakonianie mają legendy o wojnie z rasą, która tworzyła ludzkie formy życia, które były sprzeczne z filozofią drakońską. Paa Tal stworzyli formy życia, które mogły ewoluować samodzielnie, z wolną ekspresją. Z drugiej strony drakonianie stworzyli rasy, które miały funkcjonować jako naturalne źródło ich przyjemności. Więc masz dwie bardzo różne filozofie. Cóż, grupa Oriona odkryła, kim jesteśmy, poprzez nasz ekstremalny zakres emocji. Jesteśmy bardzo, bardzo różni od wszystkich innych ras. Nawet Andromedanie nie rozumieją, jak mogliśmy nienawidzić jedną minutę, a pięć minut później kochać i się przytulać. Podczas jednej z podróży zostałem zabrany na pokład statku, a Wisso obserwował monitor unoszący się na środku pomieszczenia, na którym transmitowano wiadomości z Ziemi, w których policjant zastrzelił czarnoskórego mężczyznę, a następnie podbiegł do niego i próbował uratować mu życie. Wisso nie miał pojęcia, dlaczego policjant to zrobił. Nie potrafiłem jemu tego wyjaśnić, ponieważ sam tego nie rozumiem. Są zdezorientowani, dlaczego możemy być tak niesamowitą rasą, mieć takie zdolności i być tak zdeterminowani, by zniszczyć samych siebie. Innym razem wszedłem na pokład, a Morenae patrzył na Ziemię, monitorując wszystkie te mierniki i analizując atmosferę Ziemi. Wyglądał na bardzo smutnego, więc zapytałem go, co się dzieje.
Powiedział, czy oni nie rozumieją, że to wszystko jest tutaj, ponieważ tego potrzebowali? Nie rozumieją, jak możemy po prostu zniszczyć nasze środowisko. Nie jest tak, że mamy inne miejsce do zrobienia. Nie mamy. Weź z powyższej prezentacji wszystko, co służy Twojemu osobistemu rozwojowi i podniesieniu świadomości. Czyli weź to, co z Tobą rezonuje, a resztę pozostaw. A ja z wdzięcznością serdecznie dziękuję za wysłuchanie prezentowanego materiału. Z miłością i światłem.